Naszym celem jest podzielenie się właśnie doświadczeniami kobiet, które już działają w biznesie. Są rozpoznawane na kieleckim rynku, mają wyrobioną renomę, markę, reprezentują sobą pewne wartości w biznesie. Chcemy pokazać ich doświadczenia i zarazić taką pasją i być może niekoniecznie już do otwierania swojego biznesu, ale być może do aktywnej postawy na rynku pracy, poszukiwania pracy na etacie, ale takiej satysfakcjonującej.
Warto posłuchać takich osób, zadać im kilka pytań i poprosić o pewne refleksje, co osiągnęły, jak osiągnęły, co dalej planują, jakie przeszkody czekają.
Kiedy ja 15 lat temu zaczynałam swoją przygodę z biznesem, marzyłabym o tym, żeby móc porozmawiać właśnie z koleżankami, które ten biznes już rozpoczęły, o tym, jakich błędów uniknąć, jak sobie dodać odwagi, jak poruszać się na rynku, jak poruszać się na rynku pracy też.
Dla młodych osób, które dopiero wkraczają na rynek pracy, to jest ogromnie cenna wskazówka. Kobiety mają bagaż doświadczeń, z którymi mogą się podzielić. Wiemy, że uchylą nam dzisiaj tego rąbka tajemnicy.
Najważniejsza jest odwaga, oczywiście bardzo ważny jest pomysł na biznes. Bardzo ważna w biznesie jest komunikacja.
Żeby się nie bać, żeby iść i próbować nowych dróg, nowych ścieżek. Że żaden pomysł nie jest tak naprawdę zły i głupi. Każdy warto zweryfikować i spróbować to zrobić. Warto podejmować trud zdobywania nowych doświadczeń, poznawania nowych ludzi, odkrywania nowych obszarów i przede wszystkim wzięcia sobie swojego życia trochę tak bardziej we własne ręce.
Ja zachęcam do tego, aby właśnie nie myśleć o tym, że jak mam prawie lat 50, to znaczy, że już jakby moje życie zawodowe się kończy. Wręcz przeciwnie, jestem tego przykładem. Zachęcam wszystkie panie czy młode kobiety do tego, żeby pracować właśnie nad sobą, ale spełniać swoje też marzenia.
Takie doświadczenie, które tutaj nabędziemy, będzie na pewno nam pomocne, aby zobaczyć, jak to w przyszłości w ogóle zacząć, jak pomyśleć o tym wszystkim. Wydaje mi się, że mogłoby być naprawdę fajnie coś zacząć swojego, żeby pokazać się na świecie i nie tylko na przykład tutaj w Polsce, ale też na kierunkach międzynarodowych.